Polityczne trzęsienie ziemi, dymisje ministrów i wiceministrów, między innymi Bartosza Arłukowicza, Andrzeja Biernata, Włodzimierza Karpińskiego i marszałka Sejmu Radosława Sikorskiego zaskoczyły chyba wszystkich Polaków, choć pojawiają się pojedyncze głosy, że było to do przewidzenia. Ale jako pierwszy przepowiedział to w grudniu dwa tysiące czternastego roku nasz jasnowidz Krzysztof Jackowski.
dwa tysiące piętnasty rok dla przeciętnego Polaka będzie rokiem politycznego chaosu. Czeka nas prawdziwa bomba aferowa. Mam odczucie, że w Polsce wyjdzie na jaw afera takiego kalibru, że większość Polaków kompletnie zwątpi w lojalność polityków i prawdomówność w naszym kraju. Praworządność. Co ciekawe, mamot tej afery już jest przygotowywany i stoją za tym jakieś służby.
To nie jedyna zmiana, jaką przewidział jasnowidz. W grudniu ubiegłego roku objawił mu się także wzrost cen leków.
Rok niekorzystny dla ekonomii Polski. Unia Europejska zacznie się coraz bardziej, zacznie być coraz bardziej oszczędna i zemści się to między innymi na naszej gospodarce. Podrożeją zwłaszcza leki i żywność.
Czy czekają nas kolejne zawirowania na scenie politycznej? Pożyjemy, zobaczymy.